Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: co on o Tobie myśli? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, gwiazda. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz buław. Wynik, odpowiedź, rada, moc. Sedno, gwiazda. Kiedy gwiazda pokazała się w rozkładzie, to prawdopodobnie jesteśmy po ciężkim okresie i powoli nadchodzi czas spokoju, relaksu, takie dochodzenie do siebie. Jesteśmy pełni wiary, jesteśmy pełni nadziei. Los już jest łaskawy. Nasze pragnienia powoli realizują się. Znów widzimy światełko w tunelu. Wcześniej mogły być problemy z majątkiem czy z pieniędzmi. A partner nic nie chciał zrobić. Nawet nie chciał pójść do sklepu. A teraz postawił sobie wyzwanie i poszedł do mojego ulubionego dyskontu i kupił Biedronkę. A wcześniej chciałeś zadzwonić do teściowej i w złości chciałaś jej powiedzieć, żeby swojego syna odebrała. Chciałam zauważyć, że zgodziłaś się z nim żyć, z nim mieszkać. Więc dlaczego teraz się jego czepiasz? Jesteś również odpowiedzialna za swój wybór partnera. Widziały gały, co brały. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz buław. Odpowiedź jest tutaj. Odpowiedź brzmi: on zdał sobie sprawę ze swojego błędu, a teraz będzie jemu trudno do tego się przyznać i może się kłócić. Wynik, odpowiedź, rada, moc. Karta moc pokazuje dwie sytuacje. Pokazane są, pokazane są tutaj dwie kobiety. Ja je opiszę. Pod koniec czytania będziesz wiedziała, którą jesteś kobietą i co on o tobie myśli. Pierwsza kobieta. On widzi cię jako silną kobietę, pewną siebie, która zna swoją wartość i może trochę być pocieszna. Ona wie, co potrafi, a czego nie potrafi.
Pani numer dwa. On widzi cię jako kobietę mało zdecydowaną, niepewną siebie. I niestety karta moc pokazuje, że mogła się za nim uganiać, biegać za nim. I to był błąd. Proszę pani, takiego kwiatu to pół światu. Naprawdę. Żeby spotkać odpowiedniego partnera dla siebie, to trzeba zrobić selekcję. Poznawać i selekcjonować. I z jakiejś grupy mężczyzn wybierzesz dla siebie odpowiedniego kandydata. A jego nie trzymaj się kurczowo, mówiąc, że on jest mój i tylko mój. Tak nie rób. Odpocznij. Rozejrzyj się i zacznij selekcjonować. Ale zrób to z uśmiechem na ustach. Jeżeli rycerz buław na początku kontaktu zacznie emanować seksem, bo on jest do tego zdolny, to weź kij i pognaj go, ale z uśmiechem na ustach. I powiedz jemu, że jego czas już się zakończył i żeby nie marnował twojego czasu, twojego cennego czasu. Rycerz buław może ci powiedzieć, że jeszcze nie zaczął z tobą rozmowy. A ty jemu odpowiedz, że czas się zakończył. Już zakończył się czas dla niego. Następny proszę. Musisz być pewną siebie, mieć dystans. I wtedy trafisz odpowiedniego partnera na siebie. I tego ci życzę. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Klara Tarot. Dbaj o siebie.